Dzień dobry, cześć wszystkim. Witajcie na pierwszej poświątecznej sesji, wtorek, 11 dzień kwietnia. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. No i co, zaczniemy sobie może od głównej pary walutowej. Tak naprawdę tutaj mamy nieco zmienione scenariusze. Musimy sobie to wyraźnie odświeżyć po wczorajszym dniu wolnym, jeżeli chodzi o przeglądy. Sprawdźmy najpierw horyzont nieco szerszy, to jest 4 godzinówka, ale myślę, że optymalnym może być interwał godzinowy tutaj, bo chciałem pomierzyć sobie swing spadkowy począwszy od tego wierzchołka 1,0975 sprzed tygodnia dokładnie. Rozkładamy siatkę i tak naprawdę tutaj na horyzoncie mierzenie 61,8 jest tym mierzeniem, które powinno nas na tą chwilę interesować. Wcześniej reakcja na tym poziomie cenowym pojawiła się w dniu wczorajszym, gdzieś w okolicy otwarcia sesji europejskiej. To jest poziom jeszcze dokładnie 1,0918, 1,0920 do zapamiętania te okolice cenowe. No i patrząc na bieżącą wycenę, tak naprawdę brakuje nam tutaj maksymalnie 15 pipsów do zaksięgowania strefy, a prawie że już nawet 10, patrząc na te wzrosty, które teraz są budowane, więc strefa oporu na głównej parze walutowej 1,0918. No dobra, idziemy sobie dalej, czyli <clears throat> GBP USD. Godzinówka, pociągniemy sobie tutaj siatkę FIBO przez ten swing spadkowy, podobny tutaj okres czasu jak na głównej parze walutowej, jak na euro USD. No i też tutaj nam wypada ten najbliższy poziom oporu właśnie na wysokości 618, tak, czyli strefa współczynnika małego phi. Reakcja, którą możemy sobie zobaczyć, to jest sesja piątkowa w tych okolicach. Natomiast wierzchołek z dnia wczorajszego tutaj został już wybity, tutaj tyczyło się to mierzenia 50%. Natomiast w tym przypadku zwracamy uwagę na 61,8. Widzimy, że amerykański dolar tutaj zaczął tę sesję wtorkową wyraźnie, wyraźnie in minus. No i pułap współczynnika 61,8, czyli najbliższy opór, to jest strefa cenowa 1,2455.
No i dobra, idziemy dalej. USD JPY. Sprawdźmy sobie tutaj najpierw na ujku największą korektę spadkową, chociaż ta wydaje się już być większą, więc tutaj pewna tendencja na pewno została przełamana. Jestem tutaj prawie że pewny, że tutaj ta rozpiętość już jest większa. Zobaczmy. O, zobaczcie, że no jest większa, ale bardzo minimalnie, więc jest jeszcze szansa utrzymać tą strefę. Może nawet z interwału 30-minutowego warto tutaj sobie zerknąć. No i zobaczcie, że to zrzucenie poniżej strefy FS100 jest bardzo symboliczne, bo to nie przekracza 5 pipsów, więc jak najbardziej możemy tutaj jeszcze ten poziom utrzymać. No i kontynuować tendencję wzrostową. Myślę, że warto sobie tutaj rozważyć pozycję długą właśnie z tego poziomu FS100. Ja bym tutaj poczekał na zamknięcie tej świecy 30-minutowej, no i podjęcie jakiejś tutaj decyzji, jeżeli jakby ta przewaga strony popytowej okaże się tutaj znaczna, czyli liczymy na wyraźne, długie dolne cienie na formacjach świecowych z możliwością zabezpieczenia takiego zagrania właśnie poniżej ukształtowanego dołka tutaj. Także tutaj czekamy na rozwój sytuacji. Ta 30-minutowa, może jeszcze kolejna, powinny nam tutaj wyjaśnić sprawę, jeżeli chodzi o to wsparcie na USD JPY. No i zobaczmy USD PLN, czyli amerykański dolar w stosunku do polskiej waluty. Mieliśmy poziom współczynnika 38,2%, który gdzieś tutaj z szerokiego mierzenia dosyć nam wynika. Natomiast no, cena nam trochę odjechała ponownie od tych wartości, ale patrząc na horyzont taki średnioterminowy, ja bym tutaj jeszcze pozostał z tym poziomem jako aktualnym poziomem oporu i do momentu, kiedy 4,2580 nie zostanie jakby trwale wybite dołem, cały czas utożsamiałbym się właśnie z tą strefą 4,3500. To jest jakby dodatkowe też wzmocnienie, czyli ten okrągły poziom cenowy 4,3500 na wysokości współczynnika 38,2% FIBO. Jakby tutaj nic nam się na tym froncie, jeżeli chodzi o tą parę walutową, nie zmienia. No ale oczywiście też jest szerszy horyzont czasowy, więc wszystko potrzebuje tutaj więcej czasu na realizację, więc 4,35 do zaksięgowania, cały czas aktualny poziom oporu.